Cześć, witajcie, ja jestem Ptak, a to jest Zagrajmy w Serious Sam H D Pierwsze starcie. Jest to gra F P S, czyli strzelanka, stworzona przez Chorwatów studia Croteam. Ale dlaczego to właśnie ten tytuł będzie serią, na której w najbliższym czasie się skupię? Ano, dlatego, że jest to miodna strzelanina z brutalnymi broniami, a do tego wszystko to oblane krwistym czarnym humorem głównego bohatera, który nazywa się Stone, Sam Stone, przepraszam, nazywany poważnym, czyli Serious. Fabuła opowiada o tym, że Sam cofnął się w czasie, aby zapobiec atakowi na Ziemię, który, co najważniejsze, można obejrzeć w trzeciej części tej grze, tej gry. Ale spokojnie, spokojnie, nie spoilujmy więcej i zacznijmy. Jesteśmy w menu głównym. Ustawienia wszystko chyba poustawiałem, wydaje mi się, odpowiednio. Więc rozpocznijmy pierwszy poziom. Jeden gracz. Egipt. No i witamy w pierwszej misji. Hmm, co się tutaj dowiadujemy? Mhm. Zatrzymajcie sobie, przeczytajcie spokojnie. A ja już zaczynam dalej. Kontynuuj. A może dam wam przeczytać wszyściutko. Mhm, broń. I nóż. No to na razie malutko tego mamy, ale wszystko z czasem.
Tak więc, ruszamy. Wszystko, co mówiłem na temat tej fabuły, się tutaj spełniło, a nawet to troszeczkę się więcej dowiedzieliście, więc dla ciekawskich już mamy kolejne informacje. No, zacznijmy grać. Hello! O, jest już. No, wow. Co najważniejsze, e, gra wyszła w dwa tysiące pierwszym roku, a jej remake na a jej remake na e, H D w dwa tysiące jedenastym na P C, w dwa tysiące dziewiątym bodajże na Xboxa. Więc e, jest to dosyć świeża e, wersja. Choć grafika w tej grze nigdy nie miała aż takiego znaczenia. Choć powiem szczerze, że wersja Classic wciąż ma bardzo ładną grafikę. Choć już zestarzałą, ale wciąż taką przyjemną dla oka. Szczególnie, że działa w wszystkich rozdzielczościach na razie dostępnych, więc yy, jak najbardziej mua, bardzo przyjemnie się gra. Dobra, zacznijmy już bez przesady. O, jesteśmy. Gotowy do walki. Znowu nie będziemy szansy. Pistolet, no ogólnie to rewolwer, ale co najciekawsze w tej grze, nigdy nie wiem, jak się przeładowuje, chyba się nie przeładowuje właśnie, ale zobaczymy. Więc e, klasycznie pójdziemy gdzieś w bok, bo to jest e, normalne dla tej gry. E, nic tutaj się nie pojawia, nic się nie pojawia, dobra. O Jezu, jednak się coś pojawia. O Jezu. E, jaki poziom trudności wybrałem? Wybrałem poziom trudności łatwy, a to dlaczego, że mm, gram w tą grę na ślepo i nie chciałbym was... Um, wow, sekretna broń, dobrze wiedzieć. Nie chciałbym um, po prostu failować, chociaż tak będę failował, wiem o tym. Ale jednak chcę się dobrze bawić, chcę, żebyście wy też się bawili. A jeżeli mam przechodzić coś na trudnym poziomie, to będę to przechodził samemu gdzieś tam poza wizją, że tak powiem. Tak, aby, żeby, żebyście wy widzieli ten normalny rozgrywkę, czy co jest najważniejsze tutaj gameplay. O, co to jest? Oni, im trzeba w heady walić? No, oni chyba głowy nie mają, oni chyba w ręce głowę trzymają, co ciekawe. A, F sześć, szybki zapis, ale w ogóle mi nie na rękę. Wow. Ty, okaże... Okaże się, że tędy miałem iść. Walę im tam w głowę, ale nie wiem, czy oni tam głowę w ogóle mają. Na dół. Tutaj jeszcze chcę zobaczyć, co się dzieje.
A co tutaj jeszcze mam? Żytko, fajnie. Tutaj coś jeszcze będzie? Może jakieś znalezisko dodatkowe by się przydało, by się przydało, zdecydowanie. Ja staram się tutaj zna- znaleźć dosyć wow. Yy, znaleźć jakieś itemy, ale nic nie, nie obiecuję, bo nie jestem tutaj zażartym graczem, a tylko jakimś tam, e, że tak powiem, młodzieżowym zawodnikiem. Pamiętam przeszukiwanie ścian, to pamiętam jeszcze z Dooma dwójeczki, tam to się dopiero to robiło. E, potrafiłem przez dłuższy czas siedzieć i tylko ściany masać wszystkie. Z tego co wiem, Doom dwa było trzeba je popychać tylko, a ewentualnie chyba były też skrypty do strzelania, ale to raczej rzadko. Chociaż chyba jeszcze w dwójce nie było. Nie pamiętam już, to nieważne, jesteśmy w grze Serious Sam, więc poważnie Samie ruszamy. E, o Jezu, ciebie się tu nie spodziewałem. Nie wiem, czy, czy on ma głowę gdzieś? Jakąś specjalną? Cały czas wciskam te R, że przeładować, a to jest jakieś włączenie czegoś tam. <laughs> Jak zwykle jakiś sucharek sama. Mm. Dobra, no to idziemy do góry. To jest... O Jezu! O kurwa. <laughs>
Ready for battle.
Ja nie mogę, ale się zrobiłem. <laughs> No dobra. Oh fuck. No dobra, niech będzie ten króciutki odcinek jako taki zapowiedziowy. W następnym odcinku jakoś tak poważniej do tego podejdziemy. <laughs> Winda mnie zmiażdżyła. Dzięki za oglądanie, komentarze, sugestie, łapki. Piszcie, jak wam się podobało i jakie macie opinie na temat tej gry. E, jak myślicie, spodoba wam się ta seria Zagrajmy? Hmm? Jakiś taki mały przesmaczek, więc cześć! Bye bye!